Za każdym razem, kiedy wycofujesz się przed zagadaniem do kobiety, nie chronisz się przed bólem. Tresujesz swój mózg, żeby nagradzał cię za odpuszczenie. Tak naprawdę uczysz się lęku, a nie odwagi. Od siedemnastu lat pomagam mężczyznom przełamywać ich bariery w kontaktach z kobietami. Pomogłem osobiście na moich oczach, dzięki moim naukom, dzięki mojej obecności, pokonało lęk przed podejściem setki mężczyzn. To jest bardzo proste do zrobienia. Tak naprawdę. Ja tutaj daję Ci taki prosty temat. Nagranie audio z konsultacji z jednym z moich klientów, gdzie wszystko mu bardzo dokładnie tłumaczę, jak ten lęk przed podejściem rozbroić. Zapraszam, tutaj masz link.